Kolejny kawałek krajobrazu. Zamiast grzybów. Przeszedłem kilkaset metrów, nie ma nic, totalnie nic. Nawet psiaka, ani muchomora. To są piękne widoki. I świeże powietrze, są komary, są już muchy. Idę dalej. Kolejne kilkaset metrów przeszedłem dalej, totalnie nic. Ni hu hu, ani psiaczka, ani muchomorka. O jadalnym nie wspomnę, a już o szlachetnym jakimś też. Marzenie. To jest kolejny krajobraz, chcę wam pokazać. O, piękna droga. Brzozy, dęby, sosny. Słonko jeszcze nisko. Upału nie ma. Także chodzi się elegancko, przyjemnie. Tylko co z tego, jak nie ma grzybów. No. Dalej nic nie będzie, to tam parę minut i koniec obchodu lasu i do domu. No ale za to dotleniony będę i rozruszany już do sobotniej dalszej pracy przy malowaniu chałupy. No, pierwsze grzyby, muchomory cytrynowe. No jeszcze tęgoskóry dwa widziałem. Niesamowite. No, tutaj grzyb typu maślanka. Obrasta stary pniaczek razem z mchem. No. Taki do opieńki podobny, ale niejadalny. Takie grzyby dziś tylko w lesie znalazłem. Nawet nie jest bryndza totalna. No po prostu sucho, nie urodzaj, trzeba czekać. No, tutaj huba rośnie na pniaku. Huba to też grzyb pasożytniczy. Bardzo ładny, można podziwiać. Nie ma jadalnych, będę nagrywał te co są. Jako dokumentacja mojej wyprawy przyrodniczej po lesie.
No tutaj jest moja najlepsza miejscówka w tym roku. Obszedłem, obleciałem wszystkie krzaki. I hu hu, tylko muchomory, jakieś maślanki, huby i inne psiaki. Także nie ma co, trzeba wracać do samochodu. Po drodze farby dokupić i zjeść śniadanie, brać się za robotę. Po lesie połaziłem, relaks zakończony. Grzybów nie ma, chcę sobie zjeść świeżych grzybów, to sobie muszę pieczarek kupić czy boczniaków w sklepie. Ale krajobrazy przepiękne, powietrze świeże, bezcenne. Zaraz będę wychodził z lasu, więc tu nagram kolejny krajobraz. Piękna droga, dość rzadki las, super miejscówka. Kiedyś tu była, no ale to musi popadać, żeby grzyby się pojawiły. O, o. Dziki gołąb gdzieś tam grucha w górze. No niestety grzyby do mnie nie gruchają. Wychodzę zaraz z lasu, kończę transmisję. W lesie jest pięknie, nawet jak nie ma grzybów, proszę o lajki i suby. Z góry dziękuję, to motywuje do nagrywania dalszych ciekawych filmików.